Tonacja C-dur i pokrewna jej tonacja a-moll to tonacje bez żadnych znaków przykluczowych składające się wyłącznie z dźwięków naturalnych. Dźwięki tonacji durowej są takie: C, D, E, F, G, A, H. Zagrajmy je na gitarze. C, D, E, F, G, A, H, C. Dźwięki tonacji molowej są takie: A, H, C, D, E, F, G. Zagrajmy je na gitarze. A, H, C, D, E, F, G, A. Teraz przyszedł czas na akordy na stopniach tonacji durowej. Zaczynamy. Na pierwszym stopniu tonacji durowej mamy akord durowy C-dur C, E, G. Na drugim stopniu akord molowy D-moll D, F, A. Na trzecim stopniu akord molowy E-moll E, G, H. Na czwartym stopniu akord F-dur F, A, C. Na piątym stopniu akord G-dur G, H, D. Na szóstym stopniu akord A-moll A, C, E oraz na siódmym stopniu akord zmniejszony H, D, F. W tonacji molowej A-moll występują te same akordy w innej kolejności. Zaczynamy. Na pierwszym stopniu mamy akord molowy A C E, na drugim stopniu akord zmniejszony H D F, na trzecim stopniu akord C-dur C E G, na czwartym stopniu akord D-moll D F A, na piątym stopniu akord E-moll E G H, na szóstym stopniu akord F-dur F A C i na siódmym stopniu akord G-dur G H D. Może być też tutaj. Są to te same akordy w innej kolejności. E-book Koło kwintowe dla początkujących z podsumowaniem dzisiejszego odcinka otrzymasz po zapisaniu się do newslettera. Zapisz się teraz. Miej e-booka przed oczami, a lepiej zapamiętasz i zrozumiesz materiał. Czytelnicy newslettera pomagają tworzyć kanał i mają realny wpływ na to, w jakim kierunku zmierza. Sugerują tematy, które chcieliby zobaczyć. Wskazują wiedzę, którą chcieliby zdobyć. Dzięki temu będą dostawać spersonalizowane i dopasowane do potrzeb materiały. W praktyce decydują o filmach, które pojawiają się na kanale. Otrzymują bonusy, o których inni mogą tylko pomarzyć. Niepublikowane materiały, zniżki na kursy i tak dalej. Więcej informacji w opisie na dole. Jeszcze jedno, najważniejsze. Nic z tego, co Ci dzisiaj powiem, nie będzie miało sensu, jeśli nie zaczniesz od fundamentu. Jeśli nie znasz dźwięków w muzyce i na gryfie, na nic Ci informacje, które tutaj przekażę. Zacznij od nauki dźwięków na gitarze. Mam rozwiązanie. Kurs, który krok po kroku przeprowadzi Cię przez proces nauki dźwięków w muzyce i na gryfie. Jeśli czujesz, że właśnie tej wiedzy potrzebujesz, chciałbyś znaleźć, nazwać i zapamiętać wszystkie dźwięki na gitarze, w pełni wykorzystać możliwości gitary i poruszać się po gryfie bez ograniczeń, to więcej informacji znajdziesz w opisie. Koniec autoreklamy, zaczynamy lekcję gitary. Teraz idziemy zgodnie z kolejnością krzyżyków na kole kwintowym. Następna tonacja G-dur to tonacja z jednym krzyżykiem, jest to dźwięk fis, a dźwięki tej tonacji przedstawiają się następująco. Mamy dźwięki G, A, H, C, D, E, fis. Jest to tonacja G-dur, zagrajmy ją na gitarze. G, A, H, C, D, E, fis, G. Pokrewną tonacją tonacji G-dur jest tonacja e-moll złożona z dźwięków E, fis, G, A, H, C, D, E. Teraz przyszedł czas na akordy na stopniach tonacji. Jedziemy w tonacji G-dur. Pierwszy stopień tonacji G-dur to dźwięki G H D. Drugi stopień akord A-moll A C E. Trzeci stopień H-moll H D fis. Czwarty stopień C-dur C E G. Piąty stopień D-dur D fis A. Szósty stopień E-moll E G H. I siódmy stopień zmniejszony fis A C. Teraz w tonacji pokrewnej e-moll mamy takie akordy. Na pierwszym stopniu akord e-moll E G H, na drugim stopniu fis A C, czyli zmniejszony fis, na trzecim stopniu będzie akord G-dur G H D, na czwartym stopniu będzie akord A-moll A C E, na piątym stopniu będzie akord H-moll H D fis, na szóstym stopniu C E G, czyli C-dur i na siódmym stopniu D fis A, czyli D-dur. I wracamy do tonika. Następne dwie tonacje, tym razem dwa znaki przekluczowe fis i cis, znajdziemy w tonacji D-dur oraz H-moll. Dźwięki tonacji D-dur przedstawiają się następująco. D, E, fis, G, A, H, cis. D, E, fis, G, A, H, cis, D. Dźwięki tonacji H-moll zaś przedstawiają się następująco. H, cis, D, E, fis, G, A, H. Teraz przyszedł czas na akordy na stopniach tonacji D-dur. Mamy D-dur, D fis A, pierwszy stopień. Drugi stopień, akord molowy E-moll, E G H. Trzeci stopień, fis A cis, czyli akord fis moll. Później czwarty stopień G-dur G H D. Później A-dur A cis E. Później H-moll H, D, fis. I później zmniejszony cis E G.
Teraz tonacja molowa H-moll. Zaczynamy od akordu H, czyli mamy H, H D Fis, później będzie zmniejszony Cis E G, później będzie D dur, D Fis A, później będzie E moll, E G H, później będzie Fis moll, Fis A, Cis, później będzie G dur, G H D, później będzie A dur, A, Cis, E. A-dur jest siódmym stopniem tonacji H-moll. Następna w kolejności tonacja A-dur oraz Fis-moll są to trzy krzyżyki Fis, Cis, Gis. Dźwięki tonacji A-dur przedstawiają się następująco. A, H, Cis, D, E, Fis, Gis. Na gitarze wyglądają w ten sposób. A, H, Cis, D, E, Fis, Gis, A. Dźwięki tonacji Fis-moll to te same dźwięki, tylko zagrane od Fis. Proszę bardzo. Fis, Gis, A, H, Cis, D, E, Fis. Jedziemy z akordami. Na pierwszym stopniu tonacji durowej A-dur mamy akord A-dur, A, Cis, E. Później mamy H-moll, H, D, Fis. Później trzeci stopień to będzie Cis-moll, Cis, E, Gis. Później będziemy mieli D-dur, D, Fis, A. Później będziemy mieli E-dur, E, Gis, H. Jesteśmy na piątym stopniu. Później na szóstym będzie Fis-moll, czyli Fis, A, Cis. I ostatni akord zmniejszony będzie Gis, H, D. I to jest siódmy stopień. Teraz tonacja molowa. Na pierwszym stopniu mamy akord Fis, czyli będzie to Fis-moll, Fis, A, Cis. Później jedziemy, będzie Gis zmniejszony, Gis, Gis H D. Później będzie A-dur, A, Cis, E. To jest trzeci stopień. Później będzie H D Fis, czyli akord H-moll. Później będzie Cis, E, Gis, czyli akord molowy Cis. Później będzie D-dur, D Fis A. I na siódmym stopniu mamy E-dur, E, Gis, H. I kończymy, rozwiązujemy na Fis-moll. Następna tonacja w kolejce to E-dur oraz pokrewna jest skala czy gama Cis-moll. Są to cztery krzyżyki Fis, Cis, Gis, Dis. A dźwięki tonacji E-dur przedstawiają się następująco. E, Fis, Gis, A, H, Cis, Dis. Zagrajmy je na gitarze. E, Fis, Gis, A, H, Cis, Dis, E. Tonacja Cis-moll to te same dźwięki w innej kolejności, więc pokażę Ci je teraz na gitarze. Cis, Dis, E, Fis, Gis, A, H, Cis.
Czas na akordy na stopniach tonacji. Jedziemy od tonacji durowej, pierwszy stopień skali, czy gamy E-dur. To będzie akord E-dur, czyli dźwięki E, Gis, H. Drugi stopień Fis-moll, Fis, A, Cis. Trzeci stopień Gis-moll, Gis, H, Dis. Później będzie A-dur, A, Cis, E. Później będzie H-dur, H, Dis, Fis. Później będzie Cis-moll, Cis, E, Gis. I na siódmym stopniu akord zmniejszony Dis, Fis, A. To akord zmniejszony Dis. Później, grając w tonacji Cis-moll, po prostu zaczynamy od akordu Cis. No to proszę bardzo, Cis, E, Gis, akord Cis-moll. Później będziemy mieli akord zmniejszony Dis, Dis, Fis, A. Później będzie E-dur, E, Gis, H. Wróciliśmy do toniki tonacji durowej. Później mamy Fis-moll, Fis, A, Cis. Później będzie Gis-moll, Gis, H, Dis. Później będzie A-dur, A, Cis, E. I później będzie H-dur, H, Dis, Fis. No i wracamy na Cis-moll, na pierwszą, na pierwszy stopień tonacji molowej, czyli tu będzie Cis-moll. Następna tonacja to tonacja H-dur. Mamy tutaj pięć krzyżyków: Fis, Cis, Gis, Dis, Ice. Proszę bardzo, tworzymy akordy na podstawie tych dźwięków. Jest to tonacja H-dur, w której skład wchodzą dźwięki H, Cis, Dis, E, Fis, Gis, Ice. A właśnie tak przedstawia się na gitarze. Zobacz. H, Cis, Dis, E, Fis, Gis, Ice, H. Tonacja molowa, tak samo jak w przypadku innych gam, to te same dźwięki w innej kolejności, w tym przypadku od dźwięku Gis, czyli tworzymy teraz gamę Gis-moll poprzez zmianę kolejności dźwięków, które przed chwilą zagrałem. Zagrajmy teraz tonację Gis-moll i to będzie dźwięki w takiej kolejności: Gis, Ice, H, Cis, Dis, E, Fis, Gis. Teraz na podstawie tych dźwięków stworzymy wszystkie trójdźwięki w tych dwóch tonacjach. Zaczynamy od tonacji H-dur. Jedziemy, zaczynamy. Na pierwszym stopniu tonacji H-dur mamy akord H-dur, dźwięki H, Dis, Fis. Na drugim stopniu będzie Cis-moll, Cis, E, Gis. Na trzecim stopniu będzie Dis-moll, Dis, Fis, Ice. Na czwartym stopniu będzie E-dur, E, Gis, H. Na piątym stopniu będzie Fis-dur, Fis, Ice, Cis. Na szóstym stopniu będzie Gis-moll, czyli po prostu Gis, H, Dis. I na siódmym stopniu będzie akord zmniejszony Ice, Cis, E.
I rozwiązujemy na prymę, czyli na H dur. H dis fis. Tonacja molowa gis-moll to następujące akordy: Gis, H dis, czyli gis-moll. Na drugim stopniu Ice, Cis, E będzie akord zmniejszony Ice. Później będzie H dur, H dis fis. Później będzie Cis-moll, Cis E gis. Później będzie Dis-moll, Dis fis Ice. Później będzie E dur, E gis H. I to jest szósty stopień. I teraz siódmy stopień Fis dur, Fis, Ice, Cis. Następna w kolejce tonacja Fis-dur, inaczej Ges-dur. Jak zobaczysz, tutaj mamy sześć krzyżyków albo sześć bemoli. Ale jeśli te dźwięki podsumujesz i rozpiszesz, okaże się, że to są te same rzeczywiste wysokości dźwięków. Dlatego pokażę Ci tę tonację jako Fis-dur. Fis-dur ma dźwięki Fis, Gis, Ice, H, Cis, Dis, Ace. Na gitarze przedstawiają się w następujący sposób. Fis, Gis, Ice, H, Cis, Dis, Ace. Zwróć uwagę, dźwięk Ace to po prostu dźwięk F. Po prostu podniesiony o pół tonu dźwięk E da Ci F, bo tam nie ma pomiędzy czarnego klawisza, żeby to było jasne. Jednak tak w tej tonacji te dźwięki się przedstawiają. Tak są przedstawione na kole kwintowym, dlatego i Tobie tak je pokazuję oraz tak je nazywam. Fis, Gis, Ice, H, Cis, Dis, Ace. I kończymy na Fis. Teraz tonacją pokrewną tonacji Fis-dur jest tonacja Dis-moll składająca się z dźwięków Dis, Ace, Fis, Gis, Ice, H, Cis, Dis. Teraz akordy na stopniach tonacji. Wracamy do tonacji durowej Fis-dur. Zaczynamy od Fis-dur. Mamy dźwięki Fis, Ice, Cis. Później będzie Gis-moll, Gis, H, Dis. Później I small, Ice, Cis, Ace. Później H dur, H, Dis, Fis. Później Cis dur, Cis, Ace, Gis. Czyli tak naprawdę rzeczywista wysokość dźwięku Ace to jest F. Później Dis-moll, Dis, Fis, Ice. I siódmy stopień, akord zmniejszony Ace, Gis, H. Teraz przyszedł czas na tonację molową. Na pierwszym stopniu mamy akord Dis-moll i od tego zaczynamy. Dis, Fis, Ice. Później akord zmniejszony będzie Ace, Gis, H. Później Fis dur, Fis, Ice, Cis. Później Gis moll, Gis, H, Dis. Później I small, Ice, Cis, Ace. Ice, Cis, Ace. I później H dur, H, Dis, Fis.
I później Cis-dur, Cis, Ace, Gis. I to był siódmy stopień. Aby sprawnie korzystać z instrumentu, najpierw naucz się dźwięków. To fundament, bez którego nie pójdziesz dalej. Naucz się dźwięków na gitarze, dzięki temu zagrasz szybciej, łatwiej i bardziej profesjonalnie. Nie zapomnij zapisać się do newslettera i zgarnąć e-booka, który się przyda. Prędzej czy później wrócisz do tej wiedzy. Będziesz marzył, aby mieć takie podsumowanie tonacji przed oczami i oszczędzić sobie czasu na szukanie. Zgarnij go teraz, póki masz okazję. W przyszłości e-booki będą płatne. Zrób to teraz. Wydrukuj sobie e-booka i miej go już na zawsze. Dołączając do newslettera będziesz miał wpływ na przyszłość kanału oraz na materiały, które ode mnie dostajesz. Informacje będą dopasowane i spersonalizowane. Wystarczy, że poświęcisz pięć minut na kilka prostych pytań. Jeśli nie chcesz, możesz odebrać e-booka i je pominąć. Jednak byłbym wdzięczny, gdybyś pomógł mi stworzyć najlepszy gitarowy kanał na świecie. Możesz mieć wpływ na to, co tutaj widzisz. Sam zdecyduj, czy warto na to poświęcić dosłownie jedną chwilę. Dodatkowo regularnie otrzymywać bonusy, których nie widzą zwykli widzowie. Na dzisiaj to tyle informacji. Ja jestem Konrad, to jest Szkoła Gitarowa Gorria, a my widzimy się w następnym materiale o gitarze.